Cześć, tu automatyk inżynier Marcin Karwowski z ERAiT. Na tym kanale pokazuję, w jaki sposób narzędzia Microsoft 365 mogą wspierać pracę Twoją i Twojej firmy. W dzisiejszym odcinku powiem Ci o 7 powodach porażek projektowych, czyli co się musi wydarzyć, aby Twoje wdrożenie zakończyło się klapą, aby Twoje wdrożenie automatyzacji zakończyło się niepowodzeniem. Tu będzie recepta właśnie do tego, albo antyrecepta do tego, żeby tych porażek nie popełniać. Błędy, o których będę dzisiaj mówił, pochodzą z naszych wdrożeń, z wdrożeń naszych klientów, więc tym bardziej zachęcam Cię do tego, aby obejrzeć ten materiał i zobaczyć, jakich błędów można uniknąć, jakich błędów nie popełniać, aby wdrożenia nie kończyły się porażką. Czyli co zrobić, żeby osiągnąć sukces wdrożeniowy. Zapraszam Cię do części merytorycznej. Hej, ale zaraz, zaraz, stop. Zanim pójdziemy do części merytorycznej, zachęcam Cię do subskrybowania, zachęcam Cię do dania łapki w górę. Oczywiście możesz dorobić to teraz, ale możesz też zrobić to w trakcie materiału, który będziesz oglądał. Zachęcam Cię do zadawania pytań w komentarzach, do dzielenia się Twoimi spostrzeżeniami i Twoimi historiami właśnie w komentarzu. Być może zainspirujesz kogoś innego i ustrzeżesz kogoś innego przed popełnieniem porażki, którą Ty masz na swoim koncie. Koniec już z tymi reklamami. Zapraszam do części merytorycznej. Dzisiejszą prezentację, jak wiele poprzednich i wiele poprzednich filmów, pomaga zrobić mi Miro. Uwielbiam tą aplikację i dlatego większość właśnie, czy to analiz, czy tego typu prezentacji pokazuję i buduję w Miro. Mam tutaj przygotowanego pająka, zobacz, jak on wygląda w oddali. No ale my lecimy już do pierwszego powodu porażki projektowej. I pierwszy powód, który mam tutaj na ekranie, to automatyzacja złego procesu. Co to w praktyce oznacza? Zły proces. To jest proces, który nie powinien być w tym momencie automatyzowany, lub proces, który nie jest w zasadzie procesem, czyli nie możemy, no możemy robić wszystko, ale nie powinniśmy automatyzować chaosu, czyli myśleć w ten sposób, że zautomatyzowanie procesu, że wdrożenie automatyzacji zapewni nam procesowe działanie. Nie. Musimy najpierw ten proces w firmie określić, musimy go wdrożyć, a automatyzacja jest narzędziem do realizacji danego procesu, a nie procesem samym w sobie. Więc dopóki nie masz rozpisanego procesu, dopóki nie jest on w jakiś sposób uporządkowany, nie będzie można go zautomatyzować, albo automatyzacja zakończy się po prostu niepowodzeniem. Innymi słowy mówiąc, tutaj przykład z życia wzięty. Brak zasad akceptacji faktur Spowoduje, że uruchomimy narzędzie do akceptacji faktur, uruchomimy obieg dokumentów, który będzie właśnie te faktury kosztowe zatwierdzał i co? I nie będzie on działał, bo nie są określone zasady, według których powinny być te akceptacje w Twojej firmie wykonywane, czyli kto robi pierwszy krok, kto weryfikuje dane w aplikacji, kto przesyła ją i uruchamia w ogóle sam workflow, który prześle do kolejnych osób do zatwierdzenia daną fakturę, no i jakie to mają być osoby. Jeżeli tych zasad w Twojej firmie nie ma, nie można tego procesu zautomatyzować, no albo można robić wszystko, tylko zakończy się to po prostu niepowodzeniem. Druga kartka, którą tutaj mam, to automatyzacja zbyt skomplikowanego procesu. Słuchajcie, tu jest taki przykład. Jednoczesne uruchomienie. Mam takich klientów, którzy mówią: dobrze, dobrze, panie Marcinie, my chcemy mieć obieg faktur, bazę faktur, od razu budżetowanie, od razu realizację budżetu, od razu korekty budżetu. Wszystko chcemy zrobić naraz. Aha, i niech to wszystko w ogóle trafia do księgowości. To jest proszenie się o porażkę, to jest proszenie się o to, aby nic z tego nie wyszło. Ja rekomenduję i tak najczęściej postępujemy w naszych wdrożeniach, że okej, możemy to wszystko zrobić, co jest tutaj napisane, tylko róbmy to krok po kroku. Te kroki mogą być stawiane dość szybko, czyli nawet miesiąc po miesiącu, czy tydzień po tygodniu, natomiast stabilizujmy jedno rozwiązanie, uruchamiajmy kolejne, uruchamiajmy kolejne. Oczywiście bardzo dobrą praktyką jest opisanie tego wszystkiego, co tutaj widać, zrobienie planu wdrożenia, ale realizacja tego planu etapami. Takie podejście daje szansę na to, że wdrożenie zakończy się sukcesem. Więc do tego Cię serdecznie namawiam. Automatyzacja zbyt skomplikowanego procesu może zakończyć się niepowodzeniem. Automatyzacja niepotrzebnego procesu. Słuchajcie, to jest ciekawe. W wielu firmach, zaryzykowałbym stwierdzenie, że we wszystkich firmach, ale nie będę tego mówił, powiem w wielu firmach, w większości firm. Wszyscy chcą automatyzować raportowanie. Chcemy mieć raporty automatyczne. Handlowcy mówią, żebyśmy mieli automatyczne raporty, to byśmy sprzedawali. Kupcy mówią, żebyśmy mieli automatyczne raporty, to byśmy kupowali w super cenach. A później co? A później robimy taki mechanizm przy wdrożeniu właśnie tych aplikacji raportowych, że możemy zobaczyć, kto otwierał dany raport, czy w ogóle ktoś go otwierał. Mieliśmy takie wdrożenia, w których raportów było kilkadziesiąt, nawet blisko 100. No i większość z nich niejednokrotnie nie była w ogóle przez nikogo otwieranych, a zwłaszcza przez tych, którzy najgłośniej krzyczeli, że tych raportów potrzebują.
Oni dostawali te raporty, oni mogli z nich skorzystać i co? I nic. Nie otwierali ich ani razu, albo otwierali go tylko raz przy pierwszym uruchomieniu aplikacji i tyle. I więcej tego nie otwierali. No i to jest porażka. Ja i moja firma nie lubi takich procesów, nie lubi wdrażać dla samego wdrożenia. My kochamy procesy, które są używane przez naszych klientów, które są potrzebne dla naszych klientów, które rozwijają biznesy naszych klientów i to nam sprawia wielki fun. Więc automatyzacja niepotrzebnego procesu to jest właśnie w ramach tego punktu automatyzacja złego procesu, czyli wybieramy nie ten proces, który trzeba do automatyzacji. Ok, jaki jest drugi powód porażek projektowych? Otóż drugi powód porażki projektowej to brak zaangażowania. Można by sobie pomyśleć, no ale jak to? Brak zaangażowania? Przecież wszyscy, którzy chcą wdrażać automatyzację, będą zaangażowani w ten proces. Firma płaci, to ludzie na pewno znajdą czas, aby te czynności zaangażować. No i guzik, prawda? Wielokrotnie okazuje się, że użytkownicy, którzy będą mieli korzystać z tej automatyzacji, nie mają czasu. Nie mają na to czasu. Tutaj mam taki przykład wdrożenia automatycznego systemu raportowania bez konsultacji z działem sprzedaży. Zdarza się tak, słuchajcie, zdarza się tak, że szef mówi, dobra, musimy zautomatyzować raportowanie sprzedaży, ma być to tak, tak i tak, a okazuje się, że użytkownicy korzystają zupełnie z czegoś innego i nie potrzebują tego, co my zrobiliśmy, bo korzystają z innych narzędzi i nie chcą dalej angażować się w tą automatyzację, nie chcą dalej patrzeć na te raporty, bo są im najzwyczajniej w świecie niepotrzebne. Nikt ich w firmie nie zapytał o to, jak to ma być zrealizowane, więc to powoduje właśnie, że ten brak zaangażowania występuje. Brak zaangażowania występuje również w sytuacji, kiedy użytkownicy, przyszli użytkownicy nie wiedzą, do czego ten proces jest. Mieliśmy, słuchajcie, takie wdrożenie, w którym szef wymyślił sobie, że baza faktur musi być, automat w tym zakresie musi być, ale nic nie powiedział pracownikom. Myśmy nie do końca jakby podejrzewali nawet, że pracownicy niczego nie będą wiedzieć. Zrobiliśmy tą bazę zgodnie z założeniami, zgodnie z ofertą, zgodnie z analizą. Szef powiedział, że to nie jest de facto dla niego, tylko dla jego pracowników, a pracownicy mówią, hej, ale my w ogóle tego nie potrzebujemy, my korzystamy z innego rozwiązania. Jakkolwiek to zabawnie brzmi, takie sytuacje, słuchajcie, w życiu się zdarzają. To jest autentyczna nasza sytuacja, którą mieliśmy. Trudności w obsłudze to jest kolejny powód Braku zaangażowania. Użytkownicy niejednokrotnie wystraszą się nowego procesu, nowych narzędzi i mogą dojść do wniosku, że nie chcą w ogóle używać tego nowego narzędzia. Mam tutaj taki przykład aplikacji do obsługi wniosków urlopowych. No i ona była tak skomplikowana, że nie chcieli jej w ogóle używać, że woleli używać dotychczasowego rozwiązania, czyli pisać wnioski urlopowe na papierze i chodzić i prosić o te wnioski. No tutaj też czasem wychodzi taki brak konsekwencji u menadżerów, brak konsekwencji u właścicieli firm, którzy z jednej strony wdrażają tę automatyzację, a z drugiej strony nie są w stanie przekonać i pociągnąć za tym wdrożeniem ludzi, którzy są w firmie. No i to powoduje, że niektóre automatyzacje po prostu przepadają. Brak zaangażowania ludzi. Ludzie muszą mieć czas na zaangażowanie się w ten proces i nie możemy, słuchajcie, o tym absolutnie zapominać. Punkt drugi, brak zaangażowania. Ok, mamy sobie teraz punkt trzeci, który mówi o tym, że za duży projekt bierzemy na początek. Mówiłem już o tym w punkcie pierwszym, ale tu opowiem o innych sytuacjach, o robieniu czegoś przy okazji. Słuchajcie, to jest nagminna myśl różnych właścicieli firm. Dobra, robimy tą aplikację, robimy aplikację i to jest nasz przykład, który jest przykładem z życia wziętym. Robimy aplikację do obiegu dokumentów, obiegu faktur kosztowych konkretnie. Słuchajcie, to przy okazji zróbmy właśnie, tak jak jest tutaj napisane, zróbmy jeszcze umowy, zróbmy jeszcze obieg dokumentacji technicznej, no i jeszcze tam w ogóle wszystkie dokumenty naraz w ogóle automatyzujmy od razu. Róbmy to przy okazji, no bo już jak jedno automatyzujemy, to łatwo będzie również zautomatyzować i drugie. Absolutne proszenie się o porażkę. To po prostu nie zadziała i nie można tak robić. Nie można automatyzować jakichś rzeczy przy okazji. Trzeba to zaplanować, trzeba to przemyśleć i trzeba to robić w sposób uporządkowany, bo słuchajcie, automatyzacje są świetne. Automatyzacje pomagają w pracy, ale automatyzacje nie wybaczają błędów. Jeżeli będziemy działali w chaosie, jeżeli będziemy automatyzowali chaos, no to powstanie nam dużo, dużo większy chaos niż był wcześniej przed tym całym wdrożeniem. Wykorzystajmy pieniądze, przecież to ten sam obszar. I tutaj, słuchajcie, próba takiego wykorzystania budżetu, no bo jak robimy HR, no to pakujmy wszystko do tego HR-u. Nieważne, że rozmawialiśmy tylko o wnioskach urlopowych, dołóżmy wszystko, co można, tak aby w ramach tego projektu wycisnąć z niego jak najwięcej i wpakować w niego jak najwięcej. I dołóżmy i rekrutację, i onboarding, i wnioski urlopowe, i oceny pracownicze. Wszystko róbmy naraz.
To znowu proszenie się o porażkę, to znowu proszenie się o trudności projektowe. I przy okazji, i w międzyczasie to są ulubione moje takie frazy, które jak usłyszę, no to po prostu uśmiecham się od ucha do ucha. Nie da się robić czegoś w międzyczasie, nie da się robić czegoś przy okazji. No albo skupiamy się na wdrożeniu CRM-a i w następnych krokach będziemy automatyzować jego procesy, albo tego nie zrobimy w ogóle. Czyli nie możemy i wdrażać systemu, i od razu budować dziesiątek automatyzacji naraz, w jednym momencie, bo nam się to wszystko rozsypie, bo nam się to wszystko rozwali. Za duży projekt na początek to jest trzeci powód porażek projektowych. No i teraz słuchajcie, brak analizy procesu, o tym za chwilę, ale jeżeli do tej pory uważasz, że ten materiał jest jakoś wartościowy dla Ciebie, jeżeli dowiedziałeś się czegoś nowego, daj znać w komentarzu, że właśnie tak było, daj znać za pomocą łapki w górę, zostaw suba i cóż, być może ktoś jeszcze skorzysta właśnie z tego materiału. Także zachęcam Cię serdecznie do tych aktywności. Tobie to niewielka czynność, a dla mnie wielka radość, jak widzę, kiedy te lajki, komentarze pojawiają się pod materiałami. W jednym z poprzednich filmów mówię właśnie o tym, o analizie procesów. Mówię o tym, że zanim zautomatyzujesz proces, dobrze by było go przeanalizować, dobrze by było go uporządkować. No bo jeżeli słuchajcie, a tak się wielokrotnie zdarza, że nie macie, moi klienci nie mają wiedzy takiej praktycznej o działaniu danego procesu, czyli automatyzacja na przykład procesu zakupowego, takiego, który wydaje się, że jest, ale w praktyce działa on zupełnie, absolutnie inaczej. To nie da się go zautomatyzować, no bo przy pierwszej transakcji wyjdą wszystkie niedoskonałości. Więc trzeba ten proces przeanalizować, trzeba ten proces opisać, trzeba zrobić to wszystko, o czym mówię w jednym z poprzednich filmów, właśnie żeby móc ten proces uruchomić, właśnie po to, żeby go prawidłowo wdrożyć. Pominięcie szczegółów. Czasem się zdarzają takie rzeczy, że ktoś przy obiegu dokumentów nie pomyśli o korektach, że ktoś nie pomyśli o mechanizmie podzielonej płatności, że ktoś zapomni o fakturach walutowych. Zdarza się i tak. Tych faktur walutowych w niektórych firmach jest niewiele i po prostu na etapie analizy, na etapie rozmowy o tym, jak ma działać obieg dokumentów, nikt nie mówi, że mają być waluty, a z walutami wiąże się tam kilka różnych jeszcze ciekawych funkcjonalności, o których trzeba wiedzieć, żeby to mogło zadziałać.
Brak analizy procesu może spowodować również pominięcie niektórych osób, które są kluczowe dla tego procesu, albo być może nie są mega kluczowe, ale bez nich ten proces się nie wydarzy. I kropka. Więc automatyzacja obiegu umów to mam taki przykład bez uwzględnienia procesu akceptacji przez prawników. Prawdopodobnie pomyśli każdy z Was o tym, że umowa powinna być przez prawników zaakceptowana, że umowa powinna być przez prawników przejrzana, ale jeżeli nie, no to co? Może skupimy się na pracownikach, a prawnik może być osobą pracującą na zewnątrz. My skupimy się na pracownikach, przygotujemy cały obieg właśnie w oparciu o pracowników, no i zapomnijmy o prawnikach. Sorry Magda, moja najlepsza prawniczka, i co? Może się tak zdarzyć. Więc brak analizy procesu może spowodować tutaj tych kilka przykładów, ale z całą pewnością może doprowadzić do porażki projektowej. Idziemy do punktu piątego. Brak mierzalnych celów dla wdrażanego i dla uruchamianego procesu. Słuchajcie, bardzo częsta historia. Chcemy przyspieszyć. Ile to trwa dzisiaj? Ile ma trwać po wdrożeniu? Jeżeli nie ustalimy sobie takich informacji, nie ustalimy sobie takich KPI-ów, to co? To każdy będzie mógł powiedzieć, kurczę, myślałem, że będzie szybciej. A jak szybciej ma być? No nie wiem, ale szybciej. Okej, trudno z tym dyskutować, no bo poczucie każdy może mieć własne. Więc zachęcam do tego, aby określać w miarę precyzyjnie baza faktur, obieg dokumentów, jaką ma mieć wydajność, jak szybko te dokumenty mają krążyć, co ma być celem. Celem być może jest to, aby te dokumenty nie ginęły. Celem być może jest to, aby szybciej trafiały do księgowości. Różne mogą być cele takiego procesu, warto dwa słowa o nich zamienić i je po prostu uwspólnić. Być może automatyzacja ma ułatwić pracę. Bez poprawy konkretnych metryk warto by było nad tymi metrykami się zastanowić i określić je sobie właśnie, jaki jest cel uruchomienia danej aplikacji. Wdrażamy, bo konkurencja ma, bez żadnych własnych celów biznesowych. To jest, słuchajcie, super rzecz. Tak, zobaczyliśmy u sąsiada, że ma zieleńszą trawę, więc dobra, sypiemy i my ten nawóz, no bo u nas musi być też zielono. Bzdura absolutna. Nie ma sensu wdrażać tylko dlatego, bo coś ma konkurencja, bo czegoś używa konkurencja. Warto się zastanowić, co dzięki temu wdrożeniu możemy osiągnąć i wtedy rzeczywiście to wdrożenie realizować.
Także brak mierzalnych celów to też może być porażka projektowa, może być to porażka na poziomie takiego mentalu sponsora projektu, mentalu osoby, która zdecydowała się wyłożyć środki na takie wdrożenie, no bo na końcu pomyśli sobie, kurczę, to ja zapłaciłem X, Y, Z za to wdrożenie, a efekty są mizerne. Tylko pytanie, czy komuś powiedziałeś, jakie mają być efekty i czy ten ktoś wziął to pod uwagę, projektując automatyzację, projektując aplikację. Ja tego nie wiem, ale ty, jak będziesz następnym razem zamawiał daną usługę, to warto, abyś powiedział, jaki jest konkretny cel, do czego ty w tym wdrożeniu dążysz. Ok, słuchajcie, idziemy do szóstego punktu. Zaniedbanie szkoleń i wsparcia. Często użytkownicy nie mają tyle czasu, ile by wymagane było, żeby mieli, bo robią to w międzyczasie, mówiłem o tym wcześniej, bo robią to między wykonywaniem swoich bieżących działań. No i tu, jeżeli tych szkoleń nie ma, to pojawia się brak wiedzy, a jeżeli pojawia się brak wiedzy, no to zdarzają nam się różnego rodzaju wpadki. Czy to ustawiamy i chcemy mieć automatyczne jakieś alerty o zdarzeniach, ale nikt nie powiedział, jak je ustawić. Czy to robimy sobie system do raportowania i nikt nie pokazał, jak generować własne raporty i użytkownicy nie wiedzą, że można w ogóle własne raporty generować i robią tylko te, które są w ramach wdrożenia przygotowane. Czy to robimy automatyzację procesów administracyjnych, ale w ogóle zapominamy o tym, że mogą przychodzić nowi pracownicy, jak ich wdrożyć do tych rozwiązań i tak dalej, i tak dalej. Szkolenia i wsparcie, ale wsparcie rozumiane w taki sposób, że zaraz po uruchomieniu aplikacji firma, która wdraża, firma, która wykonuje tę automatyzację, czy też aplikację, pomaga w rozwiązaniu takich błędów, które się pojawiają no zawsze. Nie można, przynajmniej bardzo trudno jest przetestować aplikację tak na wskroś, żeby żadne się błędy nie pojawiły już po uruchomieniu. One się pojawiają i teraz firma, która wdraża, firma, która projektuje, powinna stać na straży, stać na warcie i jak tylko się błędy pojawią, od razu szybciutko je rozwiązywać, usuwać, naprawiać, tak aby można było komfortowo korzystać z danej aplikacji, danej automatyzacji. Pamiętajcie o szkoleniach i wsparciu w realizowanych przez Was projektach.
W punkcie siódmym, słuchajcie, mamy coś takiego. Zautomatyzuj i zapomnij. Tutaj najważniejszym elementem jest aktualizacja, regularna aktualizacja procesu, sprawdzanie, czy ten proces jest ok, czy proces automatyczny pokrywa cały proces biznesowy, czy coś się w tym procesie biznesowym nie zmieniło i potrzebujemy teraz jakiejś pewnego rodzaju aktualizacji. Czy też mamy tu niepełne wykorzystanie, możemy mieć stare kryteria, zmieniły nam się okoliczności biznesowe, trzeba dodać kilka jeszcze kryteriów do naszych raportów, kilka warunków do naszych raportów, innych czynności i co? I nie ma komu tego zrobić, nie ma komu o tym pomyśleć, nie ma komu tego zgłosić do wykonawcy, że właśnie pojawiły się nowe okoliczności i nie możemy w pełni wykorzystać naszej automatyzacji, naszej aplikacji. Rotacja pracowników, nieaktualizowane reguły w procesie akceptacji mimo zmian organizacyjnych. Słuchajcie, to jest coś, co zdarza nam się dość często. Był sobie pracownik, nie ma pracownika, a wszystkie reguły śmigają po staremu i dzwonią do nas pracownicy, dzwonią do nas operatorzy systemu i mówią: hej, ale do Janka nie przychodzi powiadomienie o akceptacji faktury. Możecie sprawdzić, co się dzieje? Możemy. Nikt go nie wprowadził do aplikacji, nikt go nie wprowadził do workflowu. Ten workflow jest realizowany po staremu. I co? I przykro, aplikacja przestaje działać. Pół biedy, jeżeli zgłosi się to na serwis i my to naprawimy, ale zdarza się tak, że tego nikt nie poprawi, a pracownicy dziwią się, że ta automatyzacja przestała, słuchajcie, działać. To są z grubsza, w mojej ocenie, jedne z ważniejszych z całą pewnością 7 punktów, które mogą doprowadzić do porażki w procesie automatyzacji, w procesie wdrażania aplikacji, czyli automatyzacja złego procesu, czyli brak zaangażowania, przede wszystkim zaangażowania ludzi albo właściciela firmy, jeżeli on jest uczestnikiem procesu. To jest za duży projekt na początek, wzięcie za dużego kawałka na początek powoduje trudności w zautomatyzowaniu go, brak analizy procesu, czy to na etapie przedwdrożeniowym, czy w ogóle jeszcze wcześniej, zanim pomyślimy, że chcemy go automatyzować. Brak mierzalnych celów wdrożenia to jest też element, który powoduje, że te wdrożenia mogą się po prostu wykrzaczyć, mogą się po prostu zakończyć porażką. Zaniedbanie szkoleń i wsparcia, zwłaszcza tego nadzoru przy uruchomieniu, słuchajcie, automatyzacji, przy uruchomieniu aplikacji i zautomatyzuj i zapomnij, czyli brak nadzoru nad rozwojem, nad nowymi funkcjonalnościami, nad nowymi warunkami, które mogą pojawić się w procesie biznesowym i nie być uwzględnione w automatyzacji, która została wykonana miesiąc, dwa albo i trzy temu.
To są ważne rzeczy. Zapiszcie, zapamiętajcie i nie popełniajcie tych błędów w swoich wdrożeniach. Dajcie znać w komentarzu, co wy na to, dajcie znać, jakie wy popełniliście błędy wdrożeniowe. Jeżeli ten materiał był ok, dajcie lajka, dajcie suba i niech się ta wiedza niesie w przestrzeni internetowej. Ja za dzisiejszy odcinek serdecznie dziękuję. Jeżeli chcielibyście skorzystać z jakichś konsultacji, z jakiejś automatyzacji, z jakichś wdrożeń, przede wszystkim w Microsoft 365, ale nie tylko, wiecie, gdzie mnie znaleźć. Zachęcam serdecznie do kontaktu. Marcin Karwowski, automatyk inżynier z ERAiT.